Witajcie, z tej strony Pertiks, witam was na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22. Na samym początku zasubskrybujcie kanał, bo na ten moment chyba brakuje 47 subskrypcji do 1000 subskrypcji na moim kanale. A właśnie na 1000 subskrypcji na moim kanale będzie parę fajnych specjali, na przykład takich jak Q&A, czy nie wiem, czy we wszystkich, ale w większości postaram się filmów oczywiście z farminga nagrywać z kamerką, oczywiście i z głosem, także oczywiście będzie fajnie. No i co tu dużo mówić, też może jakiś live'ik z kamerką wtedy się pojawi na 1000 subskrypcji, no ale dobra. To jest ten, możecie też łapeczkę w górę zostawić. No i co tutaj się pozmieniało? Pozmieniać się w sumie nie pozmieniało zbytnio, możecie oglądać do końca, bo naprawdę ciekawie. Sorki za lagi jakieś tam, ale to tylko na podwórku. O, jak widzicie, świnki są, rozmnożyły się, jest ich 28, było 14, więc naprawdę fajnie. No i co tutaj, no akurat trzeba teraz trochę tutaj przysiedzieć. I co, ważna rzecz, właśnie chciałem to zrobić, że zmienić na odcinku oczywiście paliwo, że paliwem, żeby zużycie paliwa niskie, domyślne, wysokie. Chciałem <clears throat> na wysokie zmienić, bo żeby po prostu te paliwo schodziło, no można powiedzieć, trochę więcej z maszyn. Nie remontowałem kombajnu, bo no widzicie, no nie jest aż tak dużo go zużytego, ale na żniwa kukurydziane już postaram się oczywiście go naprawić, no bo tutaj to tam nie za dużo, a na kukurydziane, przed kukurydzianymi jest trochę, no w ogóle po co ja go zgaszałem, znaczy gasiłem i tutaj wezmę już sobie MFA, podstawię oczywiście tutaj header, no i w sumie można powiedzieć, że dzisiaj trochę jest dużo do żniwowania, bo i rzepak, chociaż ten rzepak to jeżeli tonę da, no to będzie dobrze. No i sorgo. I tu chciałem pszenicy też sobie skosić, żeby to na jednym odcinku było wszystko, bo akurat jest wszystko do koszenia, a nie chcę nie wiadomo ile robić ze żniw. A <clears throat> chciałbym też z kukurydzy zrobić, ale to nie teraz, tylko oczywiście jak będzie Dobra kukurydza do koszenia, czekajcie, ja to sobie przejadę, o, tutaj. I wtedy schowię od razu sobie header, znaczy wózek od headera, czy od headeru, czekajcie, ja to sobie podjadę. O, jak widzicie, no sałaty też jest dosyć dużo, już tam jedna jakby paleta jest, można powiedzieć, jeszcze w zanadrzu, bo nie wiem, jak to dokładnie wytłumaczyć. O, czekajcie, w tą stronę to nie będzie zbytnio lagów. I czekajcie, ja to sobie podłączę. O, dobra. I sobie na chwilę odjadę, wtedy wsunę sobie header, o Jezu, wózek od headeru i ten, wtedy jadę i nie będę zgasił kombajnu, bo ogólnie chciałem taki tutaj na podwórku taki, można powiedzieć, trochę miszmasz też przedżniwny, bo mówię, nie chcę samych żniw robić, ale czekajcie, co tutaj sobie, jak to przejechać, czekajcie, o, cofnę, żeby dosyć równo było i o Jezu, Jezu, nie tak. O, może w taki oto sposób i dobra, odłączę. I teraz, do jakiej tu przyczepy podjechać? Mi się wydaje, że ja podjadę do tej dużej, a jakiegoś John Deere'a wezmę do tej małej, bo i tak rzepak to się zmieści na jeden zbiornik, sorgo może też, chociaż nie wiem, o Jezu. Jak ja to teraz muszę zrobić? Może podjadę jakoś tak, żeby tam załapać, bo... No ale dobra, to za chwilę. Najpierw pojadę kombajnem i sobie skoszę rzepak. I wtedy tam pomyślę, co z tą przyczepą tam zdziałać, bo niechcący... No ale dyszel się tam w inną stronę widział i trzeba inaczej jakoś podjechać. Ale w sumie mi się wydaje, że i tak ta duża dzisiaj przyczepa nie będzie potrzebna, bo wątpię, że będzie jakoś mocno sypało, czy tam rzepak, czy sorgo. Chociaż pszenica też może sypać, no ale pszenicy też nie chcę dzisiaj całej sypać, bo nie chcę, żeby nie wiadomo ile ten odcinek trwał. I o, pojadę sobie tędy, tutaj mam jeszcze, oczywiście, nie wiem po co kierunek włączyłem, ale to... No i jadę sobie, bo tutaj taki pas jeszcze zieleni mam, może tutaj sobie pole jeszcze dorobię, no zobaczę oczywiście. No i jak widzicie, no rzepak. Co tutaj się stało? Orałem sobie tutaj pod sorgo. No i niestety się trochę zapatrzyłem też. No po prostu się zapatrzyłem, no i niechcący pługiem tu przejechałem aż dotąd. No ale mam nadzieję, że tutaj jeszcze tu wymaga wapna i wymaga zaorania ogólnie. No mam nadzieję, że chociaż tonę z dwie się uda stąd zebrać rzepaku.
No i jakiś tam pieniądz powinien być. Na następny rok oczywiście będę miał wszystko lepiej ogarnięte. I co ja tu sobie oczywiście podjeżdżam i koszę, zaczynam kosić rzepak. Oczywiście, no jestem ciekawy, jak to będzie sypało. Jak będzie sypało, tak będzie sypało. Mam nadzieję, że chociaż tam <laughs> paliwo, można powiedzieć, się zwróci tutaj, ale też nie jest to za duże pole jakoś tam, ale mam nadzieję, że coś tam, coś tam będzie. No i co tutaj, możecie zostawić łapeczkę, subka na kanale, jeżeli się podoba taki odcineczek. Mam nadzieję, że <laughs> ktoś mnie jeszcze tu ogląda, że nie zanudziłem was jeszcze w sumie. Prawie pół, można powiedzieć, tony na 457 litrów, bo to jest w litrach akurat. Czekajcie. O, i sobie teraz może tutaj przejadę trochę, żeby tu było, o, coś takiego. No jestem ciekawy, ile to sypie, naprawdę, no najbardziej to chyba tego rzepaku jestem ciekawy, bo no i tam to pługiem niechcący wjechałem i tutaj właśnie jeszcze wymaga wapna, wymaga zaorania. No jestem ciekawy. Też po sorgo będą fajne akcje ogólnie, teraz tak dopóki pamiętam też powiem, bo będzie oczywiście mulczowanie, więc mulczowania na moim kanale jeszcze nie było, więc naprawdę zapowiada się no ciekawe odcinki. I powiem wam, jestem w szoku, bo mam już prawie tonę rzepaku i mówię teraz wam na serio, ja się nie spodziewałem, już mam to, no tonę, no 1000 w sumie litrów rzepaku, no ale to można powiedzieć, że to jako tona. Naprawdę jestem w totalnym szoku, jak to sypie, ile tego rzepaku w ogóle tu będzie. No teraz to zagadkę mi, kurczę, ten rzepak dał, bo nie wiem dokładnie, ile go sypnie. O, czekajcie, trochę ze środka sobie też można po tutaj posiedzieć. Czekajcie, ja tu sobie o i wezmę wjadę tutaj. Nie wezmę pewnie, a nie no, nie wezmę i tak będę musiał tu jechać, ale to tam nie, nic nie szkodzi i tak już naprawdę, no ja jestem w szoku, ile ten rzepak tu daje. Może 2 tony uda się zebrać, chociaż też nie mówię za szybko, ale co będzie, to będzie. Zawsze jakieś parę groszy tutaj będzie z rzepaku. O, sobie pyk, tutaj też trochę wykoszę. No naprawdę z tymi mniejszymi kawałkami jest czasami więcej roboty niż z ogólnie wszystkim. I trochę też sorga tam sobie wykoszę, chociaż sorgo to większe pole jest. Ciekawe, ile minutowy ten odcinek mi wyjdzie, ale Mam nadzieję, że nie będziecie się nudzić. W sumie tak się zastanawiam, żeby też was nie przynudzać, to rzepak może skoszę cały. Sorgo też skoszę dużo, a i tego pszenicy też trochę skoszę, bo chciałbym wszystkie jakby tutaj uprawy mieć skoszone. Znaczy pokazać na odcinku, jak koszę, a no trochę schodzi jednak z tym koszeniem i nie ukrywam, trochę nie wiem, ile tutaj tych minut tego filmu będzie. Także ja tu wezmę jeszcze, no rzepaku oczywiście, rzepak skończę kosić sorgo, no nie wiem, ile to by minut mi musiało zająć, to trochę pokoszę sorga. I wezmę, wjadę sobie w pszenicę, ale najpierw rzepak, akurat dwa przejazdy, to mam nadzieję, że na ten drugi przejazd dam radę załapać całym headerem. No i mamy 2 tony, no naprawdę ja jestem zadowolony z tego rzepaku, jestem w szoku, ile to ten rzepak dał. Tutaj jakbym jeszcze miał powiększone te pole, to by jeszcze więcej było. Ale nie ma co narzekać, trzeba kosić to, co się ma. No i to, co się obawiałem, nie zmieści mi się na jeden header. No oczywiście tak musiało zawsze być, no to dobra, no to jakoś tam sobie tutaj jakoś zawrócę i pojadę. No jak widzicie, sieczka tutaj mi się nawet tworzy na oranym, więc jest dobrze, <laughs> nie, prawie nic nie było widać, że tam tutaj było orane. Jedynie nie ma tych łęcin od tego, od właśnie rzepaku. I czekajcie, tu sobie jakoś zawrócę. Tam trochę po sorgu pojadę, to tam się nic nie stanie. I o, tutaj. I prawdopodobnie, raczej na pewno będę miał 2,5 tony z tego pola rzepaku, więc ja jestem naprawdę w totalnym szoku, jestem bardzo zadowolony. Nie będą to jakieś ogromne pieniądze, ale zawsze jakieś to pieniądze będą. Nawet tutaj ten przejazd pługiem, co też wymaga to pole wapna i zaorania. No ja jestem zadowolony, czekajcie, ja to sobie o, pojadę jakoś tak. I też żeby tutaj wyłączę oczywiście kombajn, czekajcie, nie będę go gasił, tylko pojadę, pójdę, znaczy się właśnie pociągnik z przyczepą.
Jak widzicie, tu pryzma na obornik, też już się obornik tworzy. Tutaj też tam do gnojowicy, tu świnki sobie siedzą, odpoczywają. Ogólnie jedne są za 650 chyba, ale nie będę jeszcze sprzedawał, poczekam jeszcze trochę, jak będzie trochę wyższa cena ich oczywiście. Tutaj też kury jajek trochę naniosły, miodu też jest trochę, więc jeszcze się poczeka trochę i będzie no do sprzedania trochę tych rzeczy. I teraz tak sobie pomyślałem, że dużo mówiłem trochę, no ale mniejsza z tym. Jak widzicie, tutaj zapas ziarek, no trochę nawozu i trochę oczywiście środka na chwasty, bo ten ziarka wzięły się stąd, że wziąłem sobie misję i kupiłem no trochę za dużo tych ziarek, więc sobie oczywiście je tam wypakowałem i zostawiłem. No i będę już miał na następne, może nie wiem czy sezony, ale na pewno sezon. O, podczepiłem, bo naprawdę no z tymi lagami to czasami jest no nie da się wytrzymać, a pojadę sobie teraz tędy, też nie po tych wertepach, żeby mocno, żeby nie wytrząsło. O. Tutaj też, no ja tą przyczepę chcę zostawić, bo moim zdaniem jest ona, no jest taka mała, ale zawsze coś się tu przyda. Jakoś tam, czy do belek na razie, czy co, to jest naprawdę fajną przyczepą. O, i tutaj sobie pojadę. Zmieści się na pewno cały rzepak tutaj na tą przyczepę. I sobie od razu pojadę to wysypać. Sorgo trochę i tutaj podstawię pod sorgo, trochę sorga sobie oczywiście zasieję, chciałem powiedzieć, skoszę. I wtedy też wysypię i pojadę na pszenicę. I tak to wszystko będę sypał do silosa. A czekajcie, jak to by pojechać? Może tędy bym pojechał. W sumie tędy bym pojechał, bo też chciałbym jakoś tam mądrze wyjechać. O, czekajcie, ja tu sobie taką dróżkę zrobiłem. Mam nadzieję, że ogólnie mam nadzieję, że się wam podoba moje gospodarstwo. Bo też takie oczywiście robiłem, jakby to powiedzieć, żeby było trochę też miejsca, też takie fajne, żeby były trochę dróżki. Mam nadzieję, że się wam spodoba i ja jestem ciekawy, czy ja dam radę, bo ja chyba tutaj na tył mam ustawione. No, powinienem dać radę tutaj wjechać.
I John Deere oczywiście, czekajcie, ja to na tą stronę, żeby mniej lagu było, chociaż teraz jak wjechałem na tą gospodarkę, to o mój Jezu, tyle lagów. Czekajcie, czy wyskoczy mi, że mogę wyładowywać? Wyskoczyło mi, czyli no wiem, że to trochę mało realne, ale no trzeba wysypać jakoś tam i będzie dobrze. Będzie się wysypawało, mam nadzieję, dosyć szybko. I wtedy pojadę sobie na pole z sorgiem, trochę pokoszę, wysypię, już nie będę zjeżdżał ciągnikiem z przyczepą, tylko pojadę od razu sobie kombajnem na pole z pszenicą i trochę też pokoszę tam, naprawdę trochę ten film będzie miał minut, ale mam nadzieję, że was nie przynudzam, trochę się dzieje tutaj dzisiaj na tym filmie i co tutaj więcej mówić. Czekajcie, ja tu sobie, o, zatrzymam się, zgaszę ciągnik i pójdę po kombajn. O, jest kombajn, schowię, o Jezu, schowię rurę i mogę jechać kosić sorgo, więc trochę w sorga pokoszę. Jestem ciekawy, ile tu będzie mi sypało też sorgo. Dobra, i opuszczam header i jadę sobie tutaj ładnie w sorgo. Oczywiście stół do rzepaku mi się schowa. No i koszę sorgo. Powinno sorgo, no, więcej chyba sypać niż rzepak, bo i nawet tu jest więcej chyba ogarnięte na tym polu. Chyba tu w 100% jest ogarnięte, tylko tam mulczowania nie ma, ale to tam nie dużej różnicy nie robi, chyba 5% ogólnie, chyba że się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzach. No i co? Sobie przejadę z dwa przejazdy i pojadę kosić oczywiście rzepak, oj, przepraszam, rzepak, pszenicę. Rzepak to już w silosie jest dawno. No powiem wam, naprawdę sorga będzie trochę, już mam ponad pół tony. No jestem ciekawy jak to, jeżeli sorgo, o Jezu, w tym roku dobrze też wyjdzie, na drugi rok nie ma co się zastanawiać, tylko jechać i, znaczy no jechać, no po prostu siać. Ale tutaj już w tym miejscu sorga nie będzie, bo nie chcę sorgo po sorgu siać. A też mam parę innych pól i chciałbym dokupić sobie jeszcze kawałek jakiś tutaj niedaleko tutaj mojego tu domu w farmingu oczywiście, bo Sobie pomyślałem, nie chcę też na jednych i tych samych kawałkach kosić, czy tam po prostu robić jakieś prace polowe. Też wiem, możecie napisać, że na podwórku tutaj w farmingu mam dosyć taki, no, nieporządek, ale no mniej więcej są poukładane, ale to nie jest jeszcze to, bo zawsze brakuje czasu. Chciałbym dla was nagrywać te odcinki regularnie, żeby się pojawiały jako tako właśnie regularnie. I co tu dużo mówić, właśnie teraz się zastanawiam, powinienem jakoś przejechać tam headerem. O, i odblokowano osiągnięcie, traktuj go jak należy, jeden pojazd, który zaspokoi wszystkie twoje potrzeby, jakieś osiągnięcie kolejne zdobyłem. No i właśnie jadę teraz sobie wysypać kombajn i wtedy pojadę sobie na pole z pszenicą tutaj za domem i pojadę sobie jeszcze tam za tymi drzewami. Czekajcie, ja tu sobie zobaczę, nikt nie jedzie, nikt nie jedzie, a i tak tutaj nie będzie wystawać, więc to tam nic nie szkodzi. O, samochód sobie przejedzie jak należy. No i co, sorgo? Chyba na moim kanale pierwszy raz ogólnie koszę, więc też jest dosyć ciekawie, jakby też dzisiaj trochę miszmaszu można powiedzieć względem właśnie tutaj żniw, bo i rzepak, i sorgo, i pszenica, i tutaj trochę podłączenia headeru, zmiany tam paliwa też tutaj w czy kombajnie, no ogólnie w pojazdach, i bo stację mam blisko, a też będę musiał pamiętać, żeby zatankować. Napiszcie w komentarzu, czy byście, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli jakiś odcineczek z na przykład, jak to powiedzieć, na przykład, nie wiem, może z, czekajcie, ja tu sobie, o, zmienię na słomę, mam nadzieję, że się zmieniło. Czy byście chcieli odcineczek na przykład, gdzie rozpoczynam na przykład na stacji paliw, jak tankuję sobie maszyny, czy tam na przykład, nie wiem, o, czekajcie, muszę zmienić na słomę, czy na przykład, nie wiem, podczas odcinka bym sobie pojechał, oczywiście po jakieś tam, nie wiem, paliwo, na przykład jakieś w trakcie pracy jakieś, no trochę paliwa chyba zeszło, ale nie za dużo, więc jest dobrze.
I co, tutaj sobie też pojadę trochę, obkoszę w sumie dookoła i żeby to trochę jeszcze wyschło zboże i pojadę sobie na tamto pole też obkosić, żeby jakoś tam to wyschło jeszcze mało wiele ta pszenica i sobie poza odcinkiem trochę pokoszę. I wtedy, nie wiem, na następny odcinek już coś będzie z prac pożniwnych, bo no kukurydzy na razie nie będę kosił, bo jest jeszcze niedojrzała. I co, już tonę pszenicy mamy. Mam to troszkę do kur też zostawię, ale też pójdzie właśnie na sprzedaż, więc o, czekajcie, ja tu sobie przejadę tak i pojadę na tamto pole. Teraz tak się zastanawiam, ja mówiłem, że rzepak słabo będzie sypał, a na razie to najwięcej go w dzisiejszym odcinku go najwięcej dzisiaj skosiłem, chociaż wiecie, sorgo jeszcze nie jest do końca skoszone, a no pszenicy to tylko objadę sobie pola znaczy się w sumie, żeby tam było dobrze, żeby dobrze wyschło ogólnie. No i jak widzicie, tu kukurydza jest i sobie ładnie rośnie. I tutaj o, taki mam też sypelek, mam nadzieję, że wam się spodoba taki odcinek, w którym no dużo upraw sobie oczywiście koszę, czyli rzepak, sorgo i pszenica, bo akurat doszło, no tutaj chwasty były, ale je jakby zwalczyłem, uschły. Tutaj te chwasty, mam nadzieję, że to nie będzie z dużego znaczenia na plon, ale coś tam zawsze leci i coś tam zawsze będzie, więc też odcinek powinien się pojawić właśnie z zimy, ze sprzedaży oczywiście plonów. O, sobie tutaj trochę w kukurydzy, ale to tam się nic nie stanie, bo ona oczywiście odrasta, bo to znaczy odrasta, no jakby znowu do tej samej pozycji jest, bo to nie jest prawdziwe życie, można powiedzieć, tylko farming, ale mi się wydaje naprawdę fajna gra. Tutaj jest ten farming, ten oczywiście też nowy, bo 19 też była fajna, ale 22 też jest fajna, naprawdę. No jak widzicie, tutaj pole sobie powiększyłem, więc też może nie za dużo, ale trochę jest zawsze więcej.
Oczywiście tej akurat tutaj pszenicy na następny rok właśnie, na następny rok, na następny w sumie sezon, jakby no to jeszcze w tym sezonie chciałem tu sobie zasiać rzepak. Tylko teraz się zastanawiam, żebym musiał oczywiście słomę zebrać i oczywiście sprasować i zebrać. Więc na następny odcinek będą dwie ciekawe akcje. W sumie już mogę zapowiedzieć, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, że będą dwie ciekawe akcje, których na moim kanale jeszcze nie było. Jedynie prasowanie co było, ale zbieranie nie będzie, bo sobie chcę wypożyczyć oczywiście tą maszynę do zbierania oczywiście tych kostek słomy. Także, no i jak widzicie, tutaj nie ma chwastów, możecie się zastanawiać dlaczego. A dlatego, że tutaj powiększałem właśnie pole o ten kawałek i właśnie tu nie wyrosły chwasty. Więc czekajcie, tu sobie, bo może, że orałem, to też może trochę jest tego wynik i czekajcie, ja tu sobie pojadę o tutaj. I chciałem, nie wiem, czy żeby mijaka jakiegoś tam nie zrobić. I o, zebrałem całą tutaj akurat ten cały przejazd pszenicy i już mam ton 4782 litry, więc no dosyć sporo jest tej pszenicy. Czekajcie, ja to sobie, o Jezu, czemu ja go wyłączyłem? O, obniżyć tutaj header i trochę wjechać. No i co? Jeżeli taki odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. No i ja się już z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!